Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Audi Pasjonaci. Dzisiaj będziemy modzić w A3 Przemka, który jest z nami.
Witajcie, cześć.
Cześć Przemek. Fajnie, że możemy tutaj kolejny raz wspólnie coś porobić w Twojej A3.
Cieszę się niezmiernie.
Też się cieszymy. Na pewno wszyscy, którzy oglądali film o zapalniczce również, bo ten film jest, no ma, powiem Wam, niesamowitą oglądalność. W każdym razie miejmy nadzieję, że ten też taką będzie miał. Co będziemy dzisiaj robić? Może nam w skrócie opowiesz.
Dzisiaj chciałbym zmienić nakładki na pedały sprzęgła oraz hamulca. Myślę, że modyfikacja dosyć prosta. Wymieniamy na zwykłe, tylko że nowe, które udało mi się zakupić też w ASO. Koszt niedrogi, a estetycznie, wizualnie będzie troszkę lepiej, ładniej i schludniej może. No, koszta nieduża, bo w granicach 20 paru złotych jest jedna nakładka.
Jakie koszty?
Jedna jest droższa, druga tańsza, ale to myślę, że nie szarpnie to naszego budżetu na tyle, żeby się móc bać takiej zmiany. No, oczywiście, jeśli ktoś nie ma mocno wytartych, no to tylko kwestia chęci podejścia i można działać.
Chyba że ktoś chce założyć sobie te chromy, nie?
Z S3.
Tak, ze trójki czy z Golfa piątki też pasują, z Skody chyba pasują też.
Z TT-ki chyba nakładka tylko po lekkich modyfikacjach.
Chyba tak. No. Ale gdzieś tam z tych równoległych modeli będą pasowały. W każdym razie, no tu będziemy chcieli pokazać demontaż i montaż tego, nie?
No dobrze, mianowicie zacznijmy od sprzęgła. Podchodząc od tyłu, palcami będą wyczuwalne dwa bolce, które trzymają tutaj nam całą gumę. Zaczynamy od góry, próbując to ściągnąć. Poczujemy opór, ale powolutku, bo one muszą wyskoczyć nam. Słychać jedno i drugie. I ona powinna zejść w dół. Ona ma taki jeszcze uchwyt, znaczy uchwyt, takie wcięcie na gumie, które odpowiada temu wcięciu, które jest na pedale, więc trzeba będzie później to wsunąć.
A pokaż jeszcze raz tutaj dokładnie do kamery, bo nie mogłem złapać ostrości, no to. No jest.
Dobrze. Na bok. A spróbujemy zaś prawy pedał hamulca. On troszkę się różni od montażem i samą budową i od sprzęgła.
Od sprzęgła.
Dlaczego? On zaś ma na środku taki ogromny kołek, który to na środku podtrzymuje. No i zasada zbliżona do tego z lewej, ale też dwoma rękoma powolutku do tyłu z wyczuciem. On sam się powinien wyślizgnąć. O, nawet i wyrwać.
O!
No jak tam.
Bez strat?
Nie, tym razem bez strat widzę.
Ręce całe?
Ręce całe, kołek guma też.
Pokaż go, żeby tu było wyraźnie widać.
On troszkę się, on się różni tym, co jest
Mhm.
od drugiego.
No dobra.
Odłożymy sobie to na bok. Weźmiemy
To co, unboxing. Nówki.
nóweczki dwie.
Zaczniemy może od odwrotnej kolejności, od hamulca. No i tak, te wcięcie, które mamy od dołu zahaczymy.
No, trzeba poruszać, żeby się ułożyło, co nie?
Tak, dokładnie, żeby on znalazł swoje miejsce i aż do wejścia, takiego kliknięcia. Bardzo ładnie, płynnie, fajnie skoczyło. Jest w odpowiednim miejscu. Drugi w tej samej praktycznie kolejności też od dołu wsuwamy, szukamy tego miejsca, które odpowiada za ułożenie się temu. No i palcami nakierujemy sobie te bolczyki tak w odpowiednim kącie, żeby to też nam skoczyło. Nakładeczka jest na swoim miejscu już. No i siadło.
Przyłóż teraz te stare pod spód.
Tak wygląda stare, a tak nowe.
Także każdy może zobaczyć teraz, jaka jest różnica między nową a 14-letnią gumą, nie?
No i
Którą wypadało wymienić już.
zużyty materiał do eksploatacji.
No jednak to takie miejsce jest, które najbardziej jest narażone na zużycie w sumie, nie? Kierownica, pedały, no bo to się deprze po tym.
Tym bardziej, że ile kierowców, tyle metody jazdy i hamowania. No jeden będzie hamował na samym końcu, a drugi już zaraz na początku, przed wyczuciem, kto będzie się zwalniał.
Tak. Także widzicie, no w tym odcinku to będzie wszystko. Taki fajny wspólny materiał udało nam się nakręcić. Będzie na pewno jeszcze jakiś, nie?
Coś uda się na pewno w niedługim czasie nakręcić. Już leży, czeka.
Ale nie zdradzaj, co?
Kwestia pogody i będziemy to montować.
To fajnie, super. Mam nadzieję, że będziemy mogli też u mnie pewną modyfikację, zmianę zrobić. Także mi pomożesz, ale to później powiemy, później już jak będzie materiał.
Nie ma problemu.
Też bardzo ciekawa modyfikacja, którą bardzo dużo z Was pyta, jak to zrobić tak, żeby zrobić to raz, a porządnie. Także to również z udziałem Przemka będziemy mogli nagrać. A tymczasem no to zakończymy.
Tak.
No wszystko. Trzymajcie się.
Pozdrawiam, hej.
Cześć.